Cześć! W tym filmiku pokażemy Wam, jak zrobić kisiel. Oczywiście to jest poradnik dla dzieci. Proszę to robić również z osobą dorosłą. Posłuchajcie.
Tak więc na początek należy z pół litra szklanki od, yy, z pół litra wody odlać pół szklanki, yy, wsypać zawartość naszego kisielu.
Do garnka.
Potem już taką wodę możecie poprosić dorosłego, aby Wam zagotował. Wy całość mieszacie, zdejmujecie z palnika wasz, waszą wodę, wsypujecie tamtą rozmieszaną wodę i teraz można ciągle mieszając, potem przelewamy tutaj, jak widzicie, tutaj przelewamy potem i mamy nasz kisiel. Także dziękujemy za oglądanie, to by było dzisiaj na tyle. Może jeszcze niedługo nowe odcinki, subskrybujcie, lajkujcie i cześć.
Oczywiście nasza strona zawiera również inne pyszności. Oprócz budyniów możemy również gotować dania bardziej obiadowe i kolacyjne, również też śniadaniowe. Ym, nagrywamy również bu- o budyniach, deserach i o plackach i innych pysznościach. A więc subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia.